Witam wszystkich moich znajomych, jak i ich znajomych. Postanowiłem po dłuższej namowie i dyskusji ze swoją partnerką nagrać kilka słów dla moich rodaków w Polsce, którzy ciągle tam są i nie mieli nigdy styczności z muzułmanami i islamem. Postaram się to powiedzieć w tak prosty sposób, jak tylko to możliwe i tak szybko, jak to możliwe. E, czyli nie owijając w bawełnę i nie używając żadnych górnolotnych słów. Moi drodzy, <clears throat> kieruję te słowa przede wszystkim do tych, którzy są za tym, aby przyjmować uchodźców do naszego kraju. Jestem w Anglii od blisko ośmiu lat i naglądałem się tego syfu, który temu wszystkiemu towarzyszy, czyli islamowi, prawie że każdego dnia. Otaczają mnie oni, spotykam się z nimi, ocieram się o nich na ulicach. Często wyglądają jak worki na śmieci, ponieważ są za-, zamaskowani od góry do dołu. Mój pierwszy kontakt z muzułmanką w sklepie spowodował, że jak nie jestem człowiekiem lękliwym, spowodował dreszcze na moich plecach, ponieważ wcześniej widziałem tylko takie sytuacje na filmikach przed tym, jak taki zamachowiec się wysadzał. Bo to jest kobieta zamachowiec. Powiem wam tylko tyle. Jeszcze raz podkreślam, kieruję te słowa do osób, które są za przyjmowaniem uchodźców. Zanim zrobicie coś takiego, że przyjmiecie uchodźców do siebie, czy do naszego kraju, do Polski, zastanówcie się dwadzieścia razy, bo zanim, zanim to uczynicie, poszukajcie, poczytajcie, dowiedzcie się czegoś na temat islamu i ich kultury, ich mentalności, historii, do czego dążą, do, do czego dąży, do jakiej indoktrynacji dążą i co chcą zrobić z naszym krajem, z całą Europą i przede wszystkim z całym światem. Powiem wam tylko tyle i do teraz te słowa dedykuję kobietom, które są za tym, aby przyjmować uchodźców i które część z nich pewnie będzie zapatrzona w ich piękną, brązową skórę, jako pseudo-Włochów, drogie panie. Między nami, Europejczykami, a nimi, czyli muzułmanami, jest coś takiego jak przepaść kulturowa, cywilizacyjna, mentalna, historyczna, religijna. My jesteśmy z dwóch osobnych, odrębnych światów. Nie ma co porównywać nas, Europejczyków, do nich, czyli do muzułmanów, którzy teraz wychodzą z ziemianek, z chatek, z szałasów. To jest starcie dwóch różnych kultur, różnych historii i przede wszystkim różnych mentalności. Pamiętajcie jedną rzecz, że przez wasz kraj teraz, prze, przez nasz kraj, e, przewalają się teraz hordy muzułmanów, których pewnie część z nich biegała jeszcze do niedawna z karabinami po, po Syrii, po Iraku, po Afganistanie. Teraz są ucho- uchodźcami, pseudo-uchodźcami, szukającymi pomocy U ludzi, których nienawidzą, ponieważ pamiętajcie jedną rzecz. Każdy z muzułmanów uważa nas, białych, bądź też czarnych, ale nie muzułmanów, jako kogo? Niewiernych. Generalnie jesteśmy dla nich wrogami, których trzeba zniszczyć, a jeżeli nie zniszczyć, nie zabić, to doprowadzić do niewolnictwa, zniewolić i doprowadzić do płacenia podatków, czyli utrzymywać ich. Pamiętajcie jedną rzecz, jeżeli ktoś z was myśli o tym, że y, muzułmanie będą u nas pracować w Polsce, płacić podatki i będą zarabiać na nasze renty, proszę was, idźcie po rozum do głowy. Oni nie są zainteresowani pracą w naszym kraju. Oni generalnie srają na to, tak jak w każdym innym kraju w Europie. Czy to będzie Dania, Francja, Hiszpania, Belgia, Niemcy, Szwecja, Dania. Oni nie pracują. Oni żyją z zasiłków. Oni są do tego stworzeni. Więc proszę was, pomyślcie, sprawdźcie wszystko, a później zacznijcie szerzyć swoją ideologię, że trzeba pomagać wszystkim. Można być, rozumiem, można być dobrym, można chcieć pomagać, ale w tym wszystkim nie można strzelać sobie w kolano. Najpierw pomyślcie o swoich, później myślcie o innych. Nasi dziadowie i pradziadowie, teraz widzę, że wzbudza się w Polakach patriotyzm. Bardzo dobrze, bo to jest chyba sytuacja, w której ten patriotyzm musi się obudzić i że ludzie zaczynają się łapać za głowę i jednoczyć. Wow, brawo! Ale w tym wszystkim też trzeba pamiętać o tym, że nie możemy pozwolić na to, wszyscy, łącznie ze mną, żeby choćby jeden muzułmanin osiadł w Polsce, z tych ludzi, którzy przyjeżdżają z Bliskiego Wschodu. Muzułmanie, czyli kozacy, którzy są w Polsce, sami mówią, że nie chcą ich widzieć i wiedzą, że oni się nie będą asymilować. Nie ma takiej pieprzonej możliwości. To są różnice kultur. Zrozumcie jeszcze jedną rzecz. Każdy muzułmanin e, przestrzega tylko jednego prawa, szariatu, czyli z angielskiego sharia law. Prawo szariatu mówi o tym, że tak naprawdę całe ich prawo opiera się na islamie. Oni srają na nasze prawo, na nasze kodeksy karne i inne. Nie ma czegoś takiego jak e, postrzeganie tego świata e, poprzez cywilizowany sposób. Nie. Oni są zawieszeni w średniowieczu. I to średniowiecze chcą wnieść do całego, na cały, roznieść na cały świat. Popatrzcie, co się dzieje w, w Syrii i w Iraku. Niszczą zabytki, które mają po kilka tysięcy lat. Oni niszczą całą kulturę. Teraz ci ludzie pod przykrywką uchodźców wtargnęli do Europy i wspomnijcie moje słowa. A tego prostym przykładem, przykładem jest Charlie Hebdo we Francji, w Paryżu. Rozstrzelali, zrobili po prostu egzekucję na ludziach, którzy mieli swój demokratyczny, pra, demokratyczne prawo do wolności słowa. Przy muzułmanach nie ma wolności słowa. Spróbujcie jechać do Syrii, Iraku, do jakiegokolwiek muzułmańskiego państwa i wybudujcie tam kościół. Pocałujcie swoją kobietę. Idźcie z nią za rękę, choćby nawet w Arabii Saudyjskiej. Zostaniecie ścięci.
Więc dlaczego, z jakiej racji mamy być takimi liberałami, w dodatku tumanami, którzy pozwalają na to, żeby przybysze z innych krajów rządzili i mówili nam, co jest dobre, a co złe. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Ja pieprzę panią Kopacz i pana Tuska. Narobili burdelu. Jeden i drugi, jed, o i ona, i on chodzą na smyczy przy em, Angeli Merkel. Jedzą jej z rąk. Oni już nakradli tyle, że jak się wszystkim dupa w Polsce zapali, to wy zostaniecie z tym gównem i z tym syfem. Oni dadzą dyra, bo mają już tyle pieniędzy, że oni mogą sobie wyjechać, gdzie będą chcieli. Więc pomyślcie. Pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, wam powiem tak na koniec, że w życiu e, chyba ważna jest rodzina i dzieci. Wasze dzieci nie będą bezpieczne i wasze rodziny przy muzułmanach, którzy was będą otaczali. Dlaczego? Choćby nawet i to, że w muzuma-, muzułmanie, czyli w islamie jest nie ciche, a normalne, głośne i idące z góry przyzwolenie na pedofilię. Dlaczego? Ponieważ ich prorok Mohamed, chociaż Muhammad zależy jak to zwał, poślubił swoją żonę, gdy miała sześć lat. Współżył z nią pierwszy raz, kiedy miała lat dziewięć. Nawet załóżmy, że miała okres. To dziewczynka w wieku dziewięciu, dwunastu, czy choćby nawet piętnastu lat, mając nawet ten okres, nie jest gotowa na to, by współżyć z facetem. Więc pomyślcie nad tym wszystkim, bo tak jak powiedziałem wcześniej, to jest przepaść kulturowa i mentalna. Oni kobiety mają za nic. Maj-, nas, facetów, też mają za nic. Więc pamiętajcie jeszcze jedną rzecz. To będzie naprawdę ciężki, ciężki sprawdzian dla wszystkich. Weźcie się, zjednoczcie, ale przede wszystkim zacznijcie myśleć. Powiem wam jeszcze tylko na koniec przykład z Rochdale. Największy gang pedofilii, pedofilski jaki był, chyba w dziejach Anglii, był w Rochdale. Było zgwałconych ponad tysiąc, chyba czterysta dziewczynek przez muzułmanów. Więc zastanówcie się, czy to ma sens. Czy chcecie tego na pewno w swoich domach, w swoim dom, w swoich, jako sąsiadów chcecie widzieć muzułmanów, bądź też chodzące namioty, które są pozasłaniane od góry do dołu i nie wiecie na dobrą sprawę, czy jest to facet, czy kobieta. Zwróćcie uwagę na Danię, Szwecję, na Francję, na Niemcy, na Belgię, Hiszpanię, na Holandię. Zwróćcie uwagę, że tam kraje, które, które są dużo bardziej rozwinięte na poziomie przemysłowym, socjalnym, nie dają sobie rady z nimi. To są kraje, które nas wyprzedzają o kilkanaście lat. I co ich, co, co sprowadziło ich liberalne podejście do życia i do polityki i do uchodźców, co spowodowało? Że zrobili multikulti, które tak naprawdę zrobiło koło i trzepło ich w czoło. Prosta sprawa. Więc zastanówcie się dobrze. A jeżeli ktoś chce odwiedzić miejsca, które mogę wam tu pokazać, muzułmańskie dzielnice, gdzie ludzie się w ogóle nie asymilują, muzułmanie się w ogóle nie asymilują z, z Anglikami i z innymi nacjami, to jeżeli chcecie, zapraszam was do siebie do domu na kilka dni, przenocuję was i obwiozę was jako osoby chętne do ściągania uchodźców do Polski i pokażę wam, w jakich warunkach i jak traktują, jak, w jakich warunkach ci ludzie żyją i jak traktują białych, czyli nas, No nie tylko białych, generalnie Europejczyków, nas niewiernych. Pomyślcie nad tym dwa razy, zastanówcie się, zastanówcie się, a później mówcie o liberalnym podejściu do życia i o pomocy dla innych. Na Ukra- wolę pomagać Ukraińcom, wolę pomagać uchodźcom z Donbasu, Polakom, bo oni bardziej potrzebują jako, jako nasi, nasi, nasi rodacy, którzy mają nasze korzenie, pomocy, aniżeli jacyś Syryjczycy, Afrykańczycy, uchodźcy z Iraku i cholera wie jeszcze skąd. Zastanówcie się dobrze. Życzę wam naprawdę rozumu i rozwagi w tym wszystkim, bo dzisiaj jeszcze nie jest za późno. Ale za trzy cztery lata być może będziecie same biegały, wy drogie panie, z namiotami na głowach. Wszystkiego dobrego. Pa.